Siemanko, witam na moim kanale, moim i waszym również. No i co? Patrzcie, co udało mi się ogarnąć. Szczelne burty już są. Szczelność już jest rzepakowa. O, taki patent zastosowałem. Tam nawet szparki za wiele nie ma, także rzepok nawet już nie przeleci. A zrobiłem tak, że już wam pokażę. Powstawiałem tutaj pasy takie 10-centymetrowe, poprzyłapywałem. Tam sklinowałem od tyłu, bo tu była szpara dosyć duża. Sklinowałem od tyłu, napuściłem piany w środek. No i tam po zewnątrz jest jeszcze klejem poliuretanowym. No żeby ta piana się nie kruszyła po prostu i tyle. Jest klejem poliuretanowym zrobione. Prysnąłem, żeby ta pianka po prostu się gdzieś tam nie kruszyła, wykruszała i już. I to fajnie jeszcze sobie elastycznie pracuje. Jak burta dochodzi, no to dociska ładnie i tyle. Resor wymieniony. Przełożyłem ten resor. Co jeszcze miałem powiedzieć? A, te cybanty muszę trochę skrócić jeszcze. Kątówką przyciąć i będzie git. Także przyczepa w sumie można powiedzieć na żniwa gotowa. No i jeszcze tam jakichś drobnych parę rzeczy różnych porobiłem, tak żeby to miało ręce i nogi. Wszystko. I co? I można już w sumie sypać zboże i nie wyleci, żadnych worków nie potrzeba na uszczelnianie ani nic, nie? A jadę jeszcze, mam transport do zrobienia. Akurat widzicie, no. A ręcznie zwalać? Wiecie, jak to jest. Gdzie były jakieś takie, o, ubytki, to łatki podawałem i tyle. To i tak będzie do wyrzucenia cała ta podłoga. Pójdzie na złom i tak. No ale żeby to chociaż na te żniwa ręce i nogi miało i nie trzeba było tam cudować, podtykać jakichś worków czy czegoś, no to już jest, o, szczelne, fajne, także można śmiało sypać nawet i rzepak i nie wyleci. Mówię, można by było samą pianą tam psiknąć i by też było dobrze, nie? Na ten moment. No ale to się będzie wykruszać, gdzieś się burtę otworzy, tu się wykruszy. Nie, jakby miał sypać na boki czy ten, to no różnie to bywa, nie? Z tą pianą. Nieraz w zboże gdzieś tam się zaczepi, wleci. A tak to teraz to mówię, wyleci wszystko, zamykam burtę, szczelne, wszystko jak należy i tyle. No wygląda jak wygląda, no ale to wcześniej czy później będzie i tak całe, całe nowe, no to nie ma co tu cudować, nie? Najważniejsze, żeby na te żniwa służyła, była szczelna i tyle, żeby było gdzie nasypać, wywieźć, wykipować i już, no.
I tak jak widać, przyczepa już pracuje, zarabia na siebie, także o, pasuje, już nie trzeba ręcznie, wywrotka się wykipuje i tyle. Tur załaduje, pasuje. No i elegancko się wykipowało. Fajny towar, bo to suchy taki, nie? Dosyć gruby, także będzie czym polić, nie? No. Przyczepka fajnie wykipowała, elegancko. I kolejny transport wiozę, ale dzisiaj pali to 33 stopnie chyba jest, nie? Grzeje ostro. Wykipuję to. Takie fajne, grubsze. O, żółte, wszystko akacjowe. Także trochę wartości będzie. I najważniejsze, że suche, że to nie skiśnie, nie? Bo suchutkie. Można palić.
Przyczepa daje radę sobie, fajnie. Już nie trzeba ręcznie dygać, ani pakować, ani zwalać ręcznie. Także to już jest duży krok do przodu, ja myślę. Przynajmniej w przypadku mojego gospodarstwa od zera w sumie budowanego. Dlatego to cieszy dużo bardziej niż, nie wiem, różne inne rzeczy, nie? No. Farbę też już mam, żeby te może jeszcze przed żniwami, jakby tak czasu troszeczkę starczyło, to jeszcze prysnę chociaż tak do wyglądu, aby było zakolorowane te burty na niebiesko. Myślę, że tą puszkę farby to mogę pożałować, bo później i tak będzie czyszczone jeszcze wszystko ładnie do gołej i malowane już tak, żeby to służyło na lata, nie? No ale zanim to zrobię, nie wiem kiedy, też nie umiem przewidywać przyszłości, także no zobaczymy, jak to pójdzie. Najważniejsze, że już jest cała, sprawna, kompletna, szczelna przede wszystkim, już można to zboże sypać i tyle, nie? Tak oglądam se ten film, patrzę, mówię, ja ciekawe jak to fajnie się tam nagrało.
A wy co to takie blade? Coś by się w kamerze w kieszeni poprzekręcało i takie bladziochy się jakieś ponagrywały. No ale trudno, już kolory wróciły. Myślę, że chyba teraz są dobre. Nie wiem, coś mi się tam poklikało w kieszeni, poprzestawiało i to tak o. Dobra, dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał się odcinek, zostaw jakąś łapkę w górę, komentarz dla zasięgu. Pozdro.